LOL, spadł meteoryt i chuj.
Zobacz ile typów.
Tyle ludzi, ja pierdolę.
Patrz ile typa!
No jest tu chuj typa, stary, nie? Za zaraz z niego lód poleci, nie?
Pomagaj mi! Dobra, chodź.
No ja jestem na hita ogólnie ze strzały, nie?
Czyścimy.
Ej, jak tam staniesz...
Ja też. Jeden leży.
Dobra, nice. Tam się ludzie mm, palą koło niego, nie? Zaraz z niego lód poleci.
No wiem, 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 wiem.
Zaraz z niego lód poleci.
Ja tu stoję obok niego. Pilnuję go na razie. I chuj, Jenisej. Kurwa, jak poleci deto, to... Pierdolę, nie? Jest... Kurwa, palę się, palę się, palę się, palę się, palę się, palę się.
No nie stój koło tego meteorytu, jestem na jeden hit ze strzały.
Podskocz. Plecy.
Zbieraj ten lód, zbieraj ten lód!
O cię chuj. Pomóż mi, kurwa.
Który to ty?
Ja mam czapeczkę. sto czterdzieści dwa zielonego, pierdolę to Jenisej, ja uciekam, spierdalam w pizdu. Jenisej.
Tepaj gdzieś na chatę czy coś.
Nie wiem, nie mam chaty. Dopiero zacząłem, Jenisej.
To uciekaj.
Kurwa mać. Jest. Jest. Kurwa.
Dobra, leży.
Dobra, pomóżcie Dobra, idź w pizdu.
Nie! O nie, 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 nie! O nie!
Najwyżej padnij, naj, najwyżej padniesz, najwyżej padniesz, ja się do ciebie tepnę. O cię chuj, Jenisej.
O kurwa, koleś. Ja pierdolę, mam takiego przestępcę, nie?
Dobra, chuj, najwyżej padnie.
Ja pierdolę.
Ile tu masz?
Walka o meteoryt, nie? Centralnie walka o meteoryt. O, o, ło. Nie wiem, gdzie jest koleś, nie?
Dobra, ja spierdalam. O kurwa.
Nie! Nie! Ale ich tu jest, nie? Ich tu tyle jest, tych ludzi.
Ultranium to co to jest?
Ultranium to jest... Kurwa, zabił mnie.
E, niebieskie.
Dobra.
Niebieskie.
Widzimy się yy, w kolejnym odcinku. Nara. <laughs>